Cześć, dziś pokażę Wam szybkie wiosenne zdobienie farbkami akrylowymi. Najpierw aplikuję białą hybrydę i utwardzam. Zdejmuję lepką warstwę i powierzchnię matuję delikatną polerką. Całe zdobienie namaluję farbkami akrylowymi z A B A Group. Nabieram niewielką ilość farby i rozrabiam ją z wodą. W taki sam sposób przygotowuję inne kolory, które użyję w zdobieniu. Maluję płatki pierwszym kolorem. Na jeszcze mokry kolor dokładam inne i delikatnie mieszam je ze sobą. Jeśli mój pędzelek z farbą wydaje się zbyt mokry, mogę delikatnie odsączyć go w wacik. Dokładnie w ten sam sposób maluję drugiego kwiatka. Na tło dodaję kilka kolorowych akcentów. Na środki kwiatków nanoszę żółtą farbkę. Kiedy całość wyschnie, maluję obrys kwiatków. Do obrysu wykorzystuję czarną farbkę, którą mieszam z odrobinką wody. Linie nie muszą być idealnie proste i idealnie komponować się z tymi płatkami. Tutaj chodzi o to, żeby powstał taki artystyczny nieład. Dodaję jeszcze kilka gałązek.
Czekam kilka sekund, aż zdobienie wyschnie, jego powierzchnia będzie matowa i aplikuję top. Całość jest mega szybka i przyjemna. Jak Wam się podobało zdobienie? Dzięki za uwagę. Cześć!